I przyszedł mi przed chwilą iPhone. Jest piątek, godzina 11. Kurier przywiózł mi nowego iPhone'a, którego kupiłem w preorderze. Jest to model 14, 14 Pro. Zapakowane w takie pudełeczko. No i tak wygląda w pudełku 14 nowa. Jak zwykle tutaj mamy pasek, który trzeba zdjąć i wtedy możemy dostać się do telefonu. A telefon, który budzi kontrowersje w sieci i jest to słuszny pogląd, dlatego że praktycznie nie ma zmiany między 13 Pro a 14 Pro. Ja nie przypominam sobie, żeby tak małe były zmiany w stosunku do modelu z poprzedniego rocznika. Tak się prezentuje ten fiolet metalik. Taki trochę kolor, który będzie ciężko określić. Ale bardzo się cieszę, ponieważ na pierwszy rzut oka nie jest bardzo taki świecący, błyszczący. Oczywiście przewód mamy Lightroom, zakończony USB-C. I tutaj dostajemy standardowo szpileczkę do wyciągnięcia karty, z której należy się jeszcze bardzo cieszyć, ponieważ mamy to wejście na tą kartę. Jak wiemy, gdzie to jest tutaj w USA, już tej możliwości nie mają, mają eSIMy. Tak pokażę z boku, póki jeszcze nie jest pobrudzony palcami. Nie wiedziałem, jaki kolor wybrać. <clears throat> Wahałem się między czarnym a tym fioletem. Postaram się takie różne kąty tutaj pokazać, żeby można było zaobserwować ten kolor. W każdym bądź razie nie jest to jakiś typowo kobiecy kolor, bez obaw. Bardzo fajnie wygląda. <clears throat> No teraz za plecami, gdy mam światło i światło rzuca swoją poświatę na telefon, to nawet wygląda jak taki odcień czarny, jaśniejszy czarny. Co rzuca się w oczy na pierwszy rzut oka? Wydaje mi się, że większe pierścienie są soczewek aparatu kamery. Większa średnica. I chyba nawet bardziej wystają. Ja akurat to lubię, bo jestem fanem fotografii i wszystko, co związane jest z tymi sprawami, to ja lubię, żeby było bolszaj, duże. Tu rzuca mi się w oko w środku większy rozmiar soczewek również. Teraz powiem tam dwa, trzy słowa, jaka jest różnica między trzynastką. Zupełnie nie ma sensu kupować tej czternastki. To tylko kupują ludzie, którzy są zwariowani na punkcie iPhone'a. No ja do takich należę, bo iPhone'a już mam od 3GS. Tego pierwszego 3G nie miałem, ale już drugiego już miałem, także to jest szmat czasu. <clears throat> Nigdy w życiu nie miałem innej firmy jak iPhone'a. Oraz tylko Samsunga tydzień, ale nie dałem rady, nie wytrzymałem. <clears throat> Więc tutaj jest dodana dynamiczna wyspa. Jest to całkowicie designowy wyrób, nie jest to potrzebne. Wyspa, która będzie tutaj się powiększała i zmniejszała i na tej wyspie będą wyskakiwały komunikaty. Design fajny, jest to bardzo fajne. Wszystkie firmy za tym pójdą lada moment. Następna rzecz, procesor A16, poprzednim był A15. Nie będzie raczej różnic z procesorami, to jest rzadko możemy dostrzec różnicę, to trzeba około 3 lat między telefonami. Dobra funkcja jest to, że na dworzu, w tej chwili jak byłem w Turcji, to brakowało mi jasności wyświetlacza. W 13 jest chyba max 1600. Tutaj włożyli 2000 nitów. Telefon widzi, że jest na dworzu i tylko na dworzu da taką jasność. To jest bardzo ważna sprawa dla niektórych. No co ciekawe, zauważyłem, że obiektywy trochę ściemniały tutaj, ściemniły się, pociemniały, bo w poprzedniej wersji ten wąski miał światło f1.5, w tej chwili jest 1.78, zaokrąglawszy 1.8. To jest ciemniejsze teraz tutaj światło. Standardowy, czyli ten ultra wide, w poprzedniej, w 13 Pro był 1.8, tu jest 2.2.
A szerokokątny pozostaje ten sam, 2.8 ma fokus. I tu jest właśnie coś, czego się trochę obawiam, bo głównie ten telefon mi jest potrzebny do nagrywania. W tej chwili dużo nagrywam wideo iPhone'ami i to często zdarza mi się nocą i bardzo tutaj dla mnie jest ważna sprawa, jak on będzie nagrywał w nocy, żeby to był w miarę ostry, jasny, przepraszam, obrazek. Co ważne, no, jeśli ktoś filmuje, to tutaj dodali filmowanie w systemie kinowym, już jest 4K przy 30 klatkach. W 13 to było Full HD, czyli jest tu wzrost wydajności kolosalny, jeśli chodzi o to filmowanie w tym systemie. No i kamera frontowa do selfie ma jasność, fokus, ma jasność 1.9, a w poprzednim 13 Pro była bodajże 2.2. Nie widzę tu większych różnic. Ta sama siła ładowania plecków, telefonu nie zmieniła się, wtyczki pozostały te same. Także to jest tylko dla szaleńca wybór. To jest 256 GB <clears throat> model. Kosztował mnie 1209 funtów. To trzeba pomnożyć przez 5,5, czyli nie wiem, 6000 z groszami. Ale ja jestem maniakiem iPhone'a od kilkunastu lat, dlatego popełniam takie błędy. Rok rocznie sprzedaję stary model, a kupuję nowy. Trzynastkę sprzedałem tutaj handlarzowi. To była 256 giga za 600 funtów. W zeszłym roku dał mi 700, bo była 12 Pro, ale z większą pamięcią 512. Także nawet widać, że jest recesja, bo nie są jakoś wysoko wystawiane te ceny, wyceniane tych modeli, bo brakuje ludziom gotówki w kieszeni. Kupiłem jeszcze jednego dodatkowego AirTaga do tego telefonu i chcę sprawdzić, tak wzrokowo przynajmniej, czy z wyglądu, z budowy jest to samo. Wydaje się, że nawet lepiej będzie, jak to włożę.
Nie, nie będzie to samo. Proszę zwrócić uwagę, że z tyłu jest, to jest 13 Pro panel <clears throat> i przekracza gabaryty cały system kamer w stosunku do okienka, czyli jest zmiana w stosunku do panela. Tutaj facet zapewniał mnie na eBayu, że to jest do 14 pasuje i kupiłem. I to kupiłem jeden tydzień temu. I dobrze, że kupiłem, bo jest. Ok. Może dwa słowa powiem. Miałem parę razy w życiu zniszczonego iPhone'a przez to, że upadł na róg i od tamtej pory kupuję, to chyba szwajcarska jest firma Gear 4, GER4, model z ładowaniem bezprzewodowym. I tu jest zabezpieczony, tu jest gwarancja upadku, nie wiem, parę metrów producent daje i na wyspach w Anglii jest to uznawany za najlepszy panel na świecie. Jeden z najlepszych, może tak bym zaryzykował. Rok czasu nie ściemniał za bardzo. Koszt około, jak się pojawia świeży, to 30-35 funtów, czyli tam około 200 zł. Bardzo, bardzo polecam. Nie dotykać innych paneli. Myślę, że zakończę tą prezentację takim jeszcze zbliżeniem do kamery, bo tutaj każdy jest zapoznany, zaznajomiony z parametrami. Dzisiaj obraz jest rejestrowany kamerą, nie aparatem fotograficznym, także nie ma zbytnio wysokiej rozdzielczości, ale plastyczność obrazu jest zapewniona znacznie lepsza. Dziękuję za obejrzenie.